120.
100 zł po raz pierwszy.
Dobra, mamy tu 120. 120, 120, 130. 130 po raz pierwszy. 150, 150 po raz pierwszy.
Ja takie mam wrażenie, że ty wyszarpnąłeś, Damian, ten strój pilota z jednostki, ale na swój rozmiar.
150. 200. Dobra, przestań, 200. Tak.
To wszystko jest szyte.
Ale ja się dowiedziałem, że rękawy można podwinąć, krótkie zrobić, nogawki też można podwinąć. Tu jest suwak.
Ale myślę, że na pana w żółtej czapce też byłby dobry.
Zobacz, zobacz.
Trzeba go przebijać, bo on kozaczy.
Zobacz, jakie ma bogate wnętrze. Zobacz, jakie ma bogate wnętrze. No, zobacz.
To w przeciwieństwie do ciebie.
Wszystkie naszyweczki. Tu jest jeszcze informacja, że pilot Kuman Piotr Iwaszko zasponsorował ten strój razem z małżonką. 250 było. Monika, 250. Dobra. 250.
Ale Monika z pilotem.
Ja się przebiorę w tego pilota.
A o czym ja mówię?
Ona chciała mieć w domu pilota, będzie miała. No 250, 250 po raz pierwszy. Gdzie jest ten kolega, co licytował? 300. Dobra, 300. 350, 350.
400 ja daję. Mówili, że nie ma małych.
Dobra, Ewelina po raz pierwszy 400 zł. 400 zł po raz pierwszy. 450.
Muszę cię, Damian, naciągnąć trochę.
450 po raz pierwszy.
Ale mówiliśmy, że za mniej niż 500 nie idzie, także
450. Nie, nie idzie, nie idzie, nie idzie. Dobra, dajemy, ja się dokładam, 500 dajemy. Przebiliśmy cię, Ewelina.
na mnie i tak za duży.
Ale dałabyś jakiemuś, co by się wcielił w pilota, no. Dobra, 500 mamy, 500 zł po raz pierwszy.
Musiałabym pilota szukać.
500 zł po raz drugi. Mamy to, kurde, chyba mamy to. I 500 zł po raz trzeci! Jeee! <laughs> Dzięki, Monika, dzięki. Uwierzcie, za rok w tym stroju będę prowadził cały wośp. Cały wośp. W samych majtkach.
To nie możesz przytyć.
Samych... No właśnie, no właśnie.
Także
Dobra, spakuj. Dobra, już mogę mieć i ten fotel, i ten strój pilota, czad. Dobra. I co, lecimy teraz z kokonem? Nie, rower, rower, rower.
z rowerem.